Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz, witam na swoim kanale i dzisiaj, moi drodzy, mam przyjemność opowiedzieć Państwu chyba o najpiękniejszym okimono, jakie mieliśmy na tym kanale, a na pewno o najpiękniejszym okimono, jakie do tej pory widziałem na własne oczy, a w zasadzie nawet miałem w ręku. Jest to okimono rybaka reperującego sieć z dziewiętnastego wieku. To jest właśnie ta figurka. I co jest zaskakujące, to jest ona tutaj wykonana z jednego kawałka kości słoniowej. Tu nic nie jest przyklejone czy dosztukowane. Tu na plecach tego rybaka widać tą charakterystyczną strukturę, na głowie również przecinających się linii. Jest to struktura charakterystyczna dla kości słoniowej, która formalnie rzecz biorąc jest kruszcem i posiada również taką cenę za gram. Ale w tym wypadku, w tym wypadku to nie ma znaczenia, bo coś tak misternie wykonanego ma znacznie wyższą wartość artystyczną niż ta cena za gram. Nie, no to jest niesamowite w ogóle, <laughs> że tutaj to jest z jednego kawałka wykonane i że komuś się chciało tak misternie wyrzeźbić tą sieć rozpostartą na tym drzewie. W każdym razie wróćmy do symboliki, co symbolizuje w kulturze japońskiej właśnie rybak. Rybak, połów jest symbolem losu ludzkiego, gdzie mówi się, że taka sieć to łowi właśnie ludzkie losy albo łączy je. I wtedy jest to bardziej e, kojarzone z takim buddyjskim rodowodem i to jest tak zwana sieć Indry. Moi drodzy, tutaj w zasadzie sieć jest w, jakby rozpruta, ale to nie jest ubytek, bo ten pan właśnie naprawia tą sieć. Jedyne ubytki, które są, to tutaj te niewielkie wykruszenia po tej stronie sieci, natomiast tutaj tak akurat miało być. Rzemieślnik zazwyczaj, czy rybak jest przedstawiony z taką spokojną i szczęśliwą miną, bo to ma symbolizować takie pogodzenie. Zazwyczaj to są też starsze osoby na tych przedstawieniach różnych chłopów i rzemieślników, bo to ma być właśnie to pojednanie, połączenie z naturą i takie szczęśliwe, proste życie. I tego typu figurki zdobiły najpierw gabinety feudałów, potem szefów firm, żeby być takim przypomnieniem o czymś, co oni często utracili, czyli o takiej, takim szczęściu z z prostych, codziennych zajęć. Tutaj niesamowity jest też detal tej postaci. Postać siedzi w siadzie kafusa, tak to się po japońsku nazywa. No po naszemu to jest po prostu siad turecki. Siedzi oczywiście na macie, tutaj jest kosz z rybami, jakaś sakwa, a nawet widać fajkę do palenia tytoniu. Tutaj praca jest sygnowana dwoma znakami. Niestety znaków nie udało się jednoznacznie rozczytać. Zapewne jakaś sygnatura warsztatowa albo pseudo tego artysty. Swoją drogą od spodu też widać tą piękną strukturę. Ja osobiście podobne obiekty widziałem tylko w muzeum. Rekomenduję każdemu zakup i licytację tego przedmiotu, bo jest fenomenalny. Ta konkretna figurka będzie licytowana na aukcji nihonto. Aukcja nihonto odbywa się rokrocznie, jest organizowana przez galerię Ikikata z Podkowy Leśnej. Jest to aukcja młotkowa i odbędzie się ona w listopadzie tego roku. Myślę, że to przynajmniej jak do tej pory, tak jak montujemy i robimy te, te filmy, to jest to najlepszy przedmiot z kości słoniowej, jaki trafił mi tutaj w ręce. A moja tutaj robota w tym wszystkim jest taka, żeby Państwu przybliżyć i opisać te przedmioty. Także jak do tej pory, jak do tego momentu jest to najlepszy obiekt tego typu na aukcji. Szalenie to rekomenduję. Jest to kawał dobrego kraftu i coś naprawdę spektakularnego. Mam nadzieję, że czegoś się Państwo dowiedzieli. Na pewno Państwo zobaczyli coś pięknego. To zawsze coś. I cóż, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. I tak jak mówiłem, licytujcie. Licytujcie, jest piękne. Do zobaczenia następnym razem.